Cześć, witajcie, z tej strony Buzkaa, witam wszystkich serdecznie w nowym odcinku z serii SKKF na cheatach. Serwer powrócił, seria również, mam nadzieję, że Wam się oczywiście ona spodoba. A teraz dajcie mi chwilę, bo właśnie tutaj idę po swoje złotko. Prawda, czekajcie. Na samym wstępie chciałem wspomnieć o kilku rzeczach. Nikt nie kazał mi nagrywać tego odcinka, właściwie tego filmu. Nikt mi za to nie zapłacił. Robię to z własnej woli, po prostu tak chcę, żeby nie było zaś zbędnego gadania, bo wiem, że czasami się w komentarzach takie głupie pomysły trafiają. Więc słuchajcie, serię taką już prowadziłem na kanale, stwierdziłem, że poprowadzę ją jeszcze raz ponownie na nowej edycji serwera, gdzie tym razem za wstęp przyjdzie nam zapłacić aż 30 zł, a po starcie ta kwota ma się podobno zwiększyć lub się zwiększyła do 40 zł, więc chciałbym się zastanowić, taką chwilę refleksji sobie zrobić, czy warto wydać tyle pieniędzy, żeby grać na tak niedopracowanym serwerze? To jest bardzo dobre pytanie, czy warto, czy nie warto. No można by się naprawdę nad tym nieźle zastanawiać, ponieważ z początku były lagi straszne, naprawdę. No można powiedzieć, że było można poczuć się jak na starym skafie, gdzie naprawdę no po prostu były lagi jak cholera, nie dało się nic robić. Drewno kopało się parę razy, a ono i tak nie wypadało. O, diamenty. Więc wydaje mi się, że 30 zł to jest strasznie jakby przesadzona cena i powinna być ona jakby adekwatna do po prostu do serwera, bo aktualnie no większość cheatów działa. Anti-cheat jest no... O, widzicie? Restart serwera nawet teraz. Anti-cheat jest dość słaby, nie daje rady, szczerze mówiąc. To przy okazji restartu serwera chciałem wam powiedzieć, że jeżeli pod tym filmem będzie 1000 łapek, to będziemy nagrywać kolejny odcinek. Ten jest taki, <clears throat> powiedzmy, wprowadzający, taki chciałbym was wprowadzić od nowa w tą serię, powiedzieć, o co tutaj chodzi, co będziemy robić, czego nie będziemy robić. No to chciałbym też zaznaczyć, że nie będziemy tutaj robić nikomu krzywdy, bo no gracze nie są winni. Ja też nie lubię takiego cheatowania, że zabijamy tam wszystkich, wbiegamy i niszczymy komuś grę, no bo no to jest takie już naprawdę no słabe zachowanie. Ja, jak wiecie, już od dawna, naprawdę od dawna nie cheatowałem, więc fajna okazja, żeby sobie do tego wrócić. Dobra, dajcie mi sekundkę, sprawdzę, czy serwer działa, czy można już wejść. Dobra, słuchajcie, ta chwila trwała troszeczkę dłużej, bo dzisiaj, a właściwie wczoraj o 4:38 Kubix napisał, że serwer off, będą poprawki do rana. Poprawki trwały aż do 10:48, czy nawet później, bo mnie nie było, ale o 10:48 jeden tutaj z graczy napisał, że serwer jeszcze nie działa. Opis serwera: Freakile szczekają, karawana jedzie dalej. No, to wbijamy, zobaczymy czy... Oj.
Ale była cofka w takim razie. Dobra, a więc ogólnie była cofka, nieźle cofnęło serwer. Na pewno nie znajdowałem się w miejscu, w którym powinienem się znajdować. No i kurczę, muszę wam powiedzieć szczerze, że dużo rzeczy mi się tutaj nie podoba i ten filmik jest po to, żeby sobie właśnie porozmawiać, pogadać i tak dalej. Skoro na serwer każą nam zapłacić wejściówkę i to dość sporo, bo aż 30 zł, powinni nam zaoferować rozgrywkę na jak najwyższym poziomie. No jednak nie można za bardzo tego powiedzieć, że to jest bardzo dobra rozgrywka. Dodatkowo nie podoba mi się to, <clears throat> że administracja śmieje się otwarcie z graczy Blazing Packa, że to są ludzie, no można powiedzieć, nie do końca rozwinięci, że tak powiem, i mówią, że Blazing Pack jest to iluzja bezpieczeństwa. No, największą iluzją bezpieczeństwa jak na razie jest wejściówka za 30 zł, która ma bronić przed cheaterami, gdzie sam byłem świadkiem, że dwóch graczy, których kompletnie nie znam, spamowali na serwerze automessage'em z cheata, na którym gram. Nawet jeżeli znajdę ten fragment, to postaram się wam go pokazać, bo no po prostu to było śmieszne. To było naprawdę śmieszne, że administracja w ogóle tego, nie wiem, nie sprawdza.
Ej, dwóch typa napisało z tych cheatów, co ja też mam. Ten numer CPL? Filasek jakiś? XD. Co za cpany. Yeah.
A teraz, żeby wam udowodnić to, że to jest z tego cheatu, patrzcie, wchodzimy tutaj na chat spammer i tutaj mamy message i to jest właśnie ten message. Jak sobie to odpalę, to zobaczcie, wysyła podobną wiadomość do tej, która no po prostu była na serwerze. Za każdym razem z jakimiś jeszcze cyferkami randomowymi, pewnie po to, żeby, wiecie, była inna wiadomość. I tak dalej. Kolejną sprawą jest to, że mówią oni, że serwer no nie jest tu jako tako pod hajs, bo no dużo trzeba było poświęcić pracy i tak dalej, żeby go przygotować. Dużo trzeba było rzeczy zrobić i tak dalej, i tak dalej. Ktoś tam poświęcił nawet 200 godzin. No. Chciałem wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że na przykład Blazing Packowi nikt nie płaci. Na Blazing Packu nie da się go kupić, serwery nie płacą Blazing Packowi, żeby go posiadać. To wszystko zostało stworzone za darmo po to, żeby właśnie chronić serwery przed cheaterami. I oczernianie tak naprawdę BP, no to jest po prostu żałosne moim zdaniem. Nie, tak nie powinna się zachowywać w ogóle poważna ekipa. No ale już powiedzmy olejmy ten temat. Kolejny fajny temat odnośnie wejściówek jest taki, że serwer rozdaje te wejściówki youtuberom i różnym tam różnym osobom, które nawet oferują sprzedaż tych wejściówek taniej niż na stronie. Sam byłem świadkiem tego, że jedna z osób sprzedawała te wejściówki po 20 zł, które dostała na jakiś tam konkurs. I jakby administracja nawet tego nie kontroluje. No, ja tych wejściówek mam parę, także mam nadzieję, że jeżeli jedno z tam skąd zostanie zbanowane, no to będziemy po prostu grać na kolejnym. No mam nadzieję, że jakoś, nie wiem, DDoSować mnie nie będą, bo chociaż i tak siedzę na innym necie, tak for safety, wiecie, żeby w razie czego tego nie żałować. Więc jakby wejściówki to nie jest problem. Widziałem również to, że na czacie pisali oni, czy ludzie chcą po prostu, żeby im dali wejściówki dla znajomych. Czyli można powiedzieć, że przestrzelili się z liczbą osób, które będą grały. No i cóż, nie dziwię się. Częste przerwy na serwerze typu restarty i tak dalej, no to już wkurzają tych ludzi. Była cofka, która podobno cofnęła, a w ogóle czemu nie kopię na fast breaku? <laughs> To jest dobre pytanie. Dużo ludzi wczoraj w nocy właśnie narzekało, że była bardzo długa cofka, że kilka godzin nawet im cofnęło gry. Po prostu nie mogli oni założyć gildii, czy też mieli itemy właściwie na gildię i nie mogli no nic z nimi zrobić, ponieważ cofnęło im te wszystkie itemy i byli z tego powodu naprawdę wkurzeni. Swoją oczywiście złość wylewali na czacie. Zastanawiam się, jaki jeszcze tutaj temat miałem poruszyć, bo <clears throat> miałem ich kilka. O, dobra, jeszcze jeden temat, który sobie tutaj, że tak powiem, wspomniałem sobie, bo oglądałem ostatnio swoje ostatnie filmy z serwera SKKF-a. I mówią oni o tym, że jeżeli będzie wejściówka za 30 zł, to nie będzie śmiesznego pay to win. No jak na razie serwer jest w trybie pay to play, czyli musicie zapłacić, żeby zagrać. Z angielskiego pay to play, dosyć prosta sprawa. Mówią oni, że nie będzie żadnego śmiesznego, wiecie... O, jest Enderman, spróbujemy go zabić. Nie będzie żadnego śmiesznego pay to win, czyli żeby wygrać, trzeba zapłacić. A chciałem tylko przypomnieć, że na jednych z ostatnich edycji SKKF-a w sklepie można kupić było enchant. Więc jeżeli ktokolwiek mówi o pay to win, to myślę, że oni są odpowiednimi osobami, żeby mówić o tym pay to win. No ale cóż, idziemy do Edka, zabijamy go i nam spadł na dół. O! Shit.
Kurde, chłop ma itemy, ja jeszcze nie mam takich itemów. Więc się oddalimy od niego, ale fajnie, że ktoś tu jest, fajnie, że ktoś tu jest. Mam nadzieję, że uda nam się go okraść może. Może sprawdzimy, czy ten, sprawdzimy, czy ma cheaty. To jest dobry pomysł. Sprawdzimy, czy ten gościu ma cheaty, jeżeli zacznie się do mnie wkopywać przez ściany. Ja cały czas idę na shifcie, jak widzicie. Oj, tego bym nie chciał oddawać. No to będziemy wiedzieli, że jest odpalony. Tak jak mówię, no ja nie chcę tutaj w żaden sposób szkodzić innym, bo no ten chłop na przykład nie jest nic sobie winny, że tu jest. I nie chcę też jakby go, wiecie, nie chcę mu psuć gry, no bo nie na tym to polega, to czitowanie. Tylko tak jak za każdym razem chciałem po prostu pokazać to, że brak jakiegokolwiek antycheata czy administracji, która pilnuje serwera, jest słaby, z racji tego też, że nie ma na tym serwerze 2000 osób, nie ma na tym serwerze 4000 osób, tylko gra ich 500. Więc myślę, że to powinno być no, do ogarnięcia, szczerze. I nic, żadnej perły. Dobra, musimy się oddalić od tego gościa, bo ja się boję, że jeszcze wyczai moją bazę. I idziemy dalej. Więc w tej serii też będziemy zbierać itemy na gildię. Postaramy się gildię założyć. No i zobaczymy, jak nam pójdzie tak naprawdę. Kurde, tak X-raya już zapominam używać. Ten X-ray tak trochę działa, trochę nie, bo jest jakieś tam zabezpieczenie, no ale jednak nie do końca. Więc jakby będziemy sobie kopać diamenty i kilof przeklęty, nie? No, na przykład tych diaksów nie widziałem, no a na przykład gdzieś tam jak będą odkryte w cave'ie, to je będę widział. O, widzicie? Na przykład tam. No zawsze coś, nie? Zawsze coś można sobie wykopać, także spoko. No i cóż, musimy chyba wracać na bazę. Może pojawią się też goście. Ogólnie mam więcej troszeczkę materiału nagrane, ale chcę go po prostu wykorzystać, jak już dostanę bana. Bo nie ukrywam, że pewnie moje konto, czyli Buzkaa, jest zbanowane ze stare serie na serwerze. Pewnie myśleli, że wejdę na swoim koncie, że mam 2 IQ. No jednak nie, jednak nie. Nigdy praktycznie nie grałem na swoim koncie, jak nagrywałem takie serie, więc myślę, że to będzie też fajna zabawa w kotka i myszkę i zobaczymy, jak długo uda mi się utrzymać. Jeszcze chciałem powiedzieć tylko, że dużo cheatów działa. Na przykład Spider działał, chociaż później zaczęło go cofać, więc może coś w tym kierunku robią i tak dalej. No więc zabawa myślę, że będzie przednia. No i cóż, w tym odcinku myślę, że będzie to na tyle. Mam nadzieję, że fajnie wprowadziłem Was w odcinek z cheatowania.
I zapraszam tak naprawdę każdego do zostawienia łapki, ponieważ jeżeli będzie 1000 łapek, to nagrywamy kolejny odcinek z serii na cheatach. I oczywiście zapraszam wszystkich do udzielania się w komentarzach. Piszcie komentarze, bo o to w tym chodzi, oceniajcie i pamiętajcie, nie hejtujcie, bo nie robię tego, żeby psuć grę innym, tylko po prostu, żeby się pobawić. To jest taka zasadnicza różnica pomiędzy cheatowaniem moim a innych graczy. No. Do zobaczenia.